Panowie, panie, nastały smutne czasy. Potrzebuję waszej pomocy. Mój procesor jest już w takim stanie, że czekałem, uwaga, żeby was nie okłamać, dokładnie piętnaście minut. O, równiutko piętnaście minut, ponieważ zacząłem o szesnastej. piętnaście minut, aż wyłączy mi się gra. I nie, nie jest to wina brudnego kompa, po prostu procesor musi zostać wymieniony, dlatego proszę, spojrzyjcie na wczorajszy filmik o nazwie Pulchnibal. Tam znajduje się pewien link, który może bardzo pomóc, no jeżeli się z niego zarejestrujecie. Tyle wstępu, a teraz dzień dobry, a może dobry wieczór, w zależności kto jakiej porze mnie ogląda. Nie, nie ma tym razem reklamy, ponieważ no skończyła się umowa z reklamodawcą i nie, wcale nie zrobiłem aż tak dużo, jak mogłoby się wydawać. Jednakże chcąc nie chcąc i tak będę musiał kupić nowy procesor, będę musiał przeznaczyć wszystko to, co zrobiłem na przestrzeni ostatniego miesiąca właśnie w sumie no, na nowy komputer, no bo nowy procesor to także nowa płyta główna i nowy RAM, no bo moja obecna płyta główna no jest po prostu za słaba, by udźwignąć jakiś większy upgrade. A teraz zmasakrujmy gildię wenecką, która ukrywa się w miejscowości Buwuran, do której przybyłem, by no po prostu zrekrutować sobie nowych członków, śmieszne słowo, moich oddziałów. Niemniej zapewne czujecie taką pustkę, że nie było żadnego wstępu, ale no prawda jest taka, że nie zawsze może być jakiś zabawny wstęp, no bo co ja miałbym zrobić? Przecież nie będę tu nagle... <laughs> Właśnie, wracajmy do eksterminacji Gildii Weneckiej. Halo, halo, na czym to ja skończyłem? Ano tak, miałem cię zabić, drogi panie, miałem także zsiąść z konia, proszę bardzo. A teraz bierz oręż łapsko, no i zaczynamy, zaczynamy. Niechaj ten skąpiec zaśpiewa tango, tak. Postanowiłem, że ten miecz, miecz rodu Barnaby, będzie zwany skąpcem. Niegdyś nazywano go jeszcze Szekskaliburem, jednakże obecna jego nazwa to skąpiec. Boże, rzeź, rzeź, to była rzeź. Kompletnie nic nam nie zrobili i jeszcze próbuję uciekać. Dorwać go natychmiast, halo ludzie, no, no ile można żyć? No dalej, no tutaj podjedź i zmasakruj. No halo, no. Matko Bosko, on ma ćwierć pałkę, która nie pozwala mu na śmierć. Dobrze, że znałem jedyną wadę ćwierć pałki. To tylko kijek, więc no. Dobra, nie będę od nich nic zabierał, ponieważ Barnaba nie jest debilem, on wie, że za chwilę będzie rządził tymi ziemiami, więc po prostu zwerbujemy ludzi. Tylko jeden chciał dołączyć? To to za smutek, to to za żal. No to może pojedźmy w kierunku tego margrabiego, lojalnego Garmalla, no i zobaczymy, może uda się go zmasakrować. Halo, dzień dobry. Tutaj pisaliście w komentarzach, że niedźwiedziu, czy ty wiesz, że możesz ich przeciągać na swoją stronę? Nie wtedy, kiedy są lojalni. Kiedy oni uważają, że Doża Grawat jest wspaniały, to nawet nie ma z nimi możliwości rozmowy. Dlatego też powiem tylko jedno. Poddaj się lub gin. Mają lekką przewagę liczebną, ale litości, litości.
Czym jest przewaga liczebna w towarzystwie Barnaby Potężnego, króla imperatora niebawem, kto wie. Dobra, jak wygląda sytuacja? Mamy tutaj takie fajne cuśko. Halo, zatrzymać się, zatrzymać się, wszyscy, utrzymać pozycję na wzgórzu. Utrzymać pozycję na wzgórzu, powtarzam, nie zjeżdżajcie do nich z tego wzgórza. Mamy tutaj przewagę, mamy tutaj idealne ukształtowanie terenu, ludzie. To jest nasze złote wzgórze, macie tutaj stać i czekać. Czekać, aż podejdą bliżej, a wtedy... Jebut! Dobra, panowie, to jest ten moment. Są w kotlince, więc teraz, teraz możecie atakować. Teraz wykorzystamy impet, który otrzymamy poprzez zjechanie ze wzgórza, które o dziwo nas spowalnia. No, przeczymy prawom fizyki i załatwimy tego pana. Albo jego konia. Dobrze, Barnabuś, zawracaj, zawracaj i widzę kolejny cel. Halo, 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 halo. No cześć, panie Garmal. Zaczynam podejrzewać, że rodzina mojej żony to zdrajcy i manipulatorzy. Oni nigdy do mnie nie dołączą. Zawiązałem sojusz z najbardziej bezużyteczną rodziną na świecie. Oni nigdy nie zdradzą Doży Greweta. To smutne. A ja jadę, jadę, macham włócznią swą i zabijam, zabijam wszystko. Bo Barnaba tu, bo Barnaba tam, bo Barnaba szekle zaraz znajdzie sam. Bo Barnaba, Barnaba nie przejmuje się, czy ktoś wrogiem jego jest, czy też nie. On morduje tak i morduje nijak. Nie rymuje się, to nieważne jest, bowiem ja pokazuję wam, jak w to się gra. No i skąpiec tańczy tra la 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 la. Te piosenki stają się coraz gorsze. Dobra, halo, dokąd uciekasz? Nie ma ucieczki, frajerze. A ty co, a ty co, a ty co? No cześć! Dzień dobry, albo dobry wieczór. Widzę, że troszeczkę się potknąłeś. Co, głupi ryj rozwaliłeś? No, smutno mi. Koleś zdołał uciec, ale uwolniliśmy jednego górala bandytę. Patrzcie, koleś miał w niewoli jednego członka gildii weneckiej. Czyżby koleś miał informacje, o których powinniśmy się dowiedzieć? Jelkala jest zbyt poważnie broniona, by móc tam po prostu wjechać i powiedzieć dzień dobry, a może dobry wieczór, więc pozwólcie, że się stąd wycofam. Swoją drogą okazało się, że się pomyliłem, jednak nie mogę ustalić nazwy dla każdego z moich wasali, ale mogę za to zmienić nazwę ogólną, tytuł ogólny. No i wydaje mi się, że tytuł kupiec, jak zresztą niektórzy z was sugerowali w komentarzach, jest adekwatny. Mam także opcję oczywiście ustalenia, jak będą postrzegani wasale kobiety, ale <laughs> nie oszukujmy się, my nie będziemy mieli wasali kobiet, więc po prostu napiszę tutaj nijak. Po prostu. Tym wspaniałym sposobem mamy teraz tutaj kupca Ralfa z oddziałem. Dobra, to jest ten moment, w którym powinniśmy teraz pojeździć od wioski do wioski i porekrutować mnóstwo ludzi, ponieważ nasza armia jest bardzo słaba, a mamy limity dwieście sześćdziesiąt dziewięć. Ktoś się pytał w komentarzach, jak to możliwe, że mam aż tak duży limit armii? Odpowiedź jest bardzo, oj bardzo prosta. Po prostu w momencie, gdy zostajecie królem, dostajecie buffa do ilości żołnierzy, którą możecie posiadać. Mamy kolejny budżet tygodniowy i z Jalen otrzymaliśmy osiem tysięcy przychodu.
Piękne. Co za komtur zdenerwowany Remald? Halo, halo, drogi panie, drogi panie, dlaczego ty walczysz z moimi sojusznikami? Zatrzymać go natychmiast. Kupcu Rolf, nie bój się. Pomogę ci. Uwaga, wróg ma przewagę liczebną. Zatrzymać się, zatrzymać się, zatrzymać się w tym miejscu. Zatrzymać się w tym miejscu. Wykorzystamy po raz kolejny ukształtowanie terenu na naszą korzyść. Jak podejdą bliżej, zaatakujemy. Zauważyliście, że ten hełm jest idealnie dopasowany do nosa Barnaby? Nawet jest takie specjalne wybrzuszenie tutaj z przodu, żeby jego nosik się zmieścił. Cudowne. Cholera, przeciwnik nie jest debilem i teraz on jest na wzgórzu. Dobra, to jest koniec, to jest... Halo. Dobra, Barnaba, postaraj się zrobić jak najwięcej. O, kogoś tam capnęliśmy chyba. Jeszcze tego pana, doskonale, doskonale. A kogo moje oczy widzą? Czy to trup? O, jednak nie. No to w takim razie trzeba się poprawić. Halo! No teraz to jest trup. Nie pomyliłem się. Po prostu Barnaba widzi przyszłość. A skoro Barnaba widzi przyszłość, to wam zdradzę tak w tajemnicy, że on w tej przyszłości widział tego pana, ale na swojej włóczni. A, pięknie go zabiłem. Dobra, teraz skąpiec w dłoń i masakrujemy. Raz, dwa, dobrze, trzy. Kto jeszcze? Kto jeszcze? Wyczuwam wasze pieniądze. Widzę, że nie jesteście ubrani jak totalna hołota. Jesteście bogaci, a to oznacza tylko jedno. Skąpiec na was zadziała. Prawdziwy problem pojawiłby się w momencie, kiedy mielibyśmy do czynienia z kimś, kto jest naprawdę biedny. Wtedy skąpiec byłby bezużyteczny. Dobra, dobra, Barnabas zszedł z konia, to oznacza tylko jedno. Skąpcu, zaczynaj. Zaczynamy taniec. No to zapraszam do baletu. Cholera jasna, przeżywają moje uderzenia. Jak to możliwe? Jesteście biedniejsi niż myślałem. Ktoś próbuje uciekać, ludzie, zatrzymajcie go. Macie konie, macie konie, no przyspiesz na tym koniu, no masz tam opcję turbo, pociągnij go za jajca, ściśnij mu jądra, niech przyspieszy. Kolejne wspaniałe zwycięstwo Królestwa Masłem i Szeklem Płynącego. Cudownie. Rolf jest nam wdzięczny za pomoc. Dobra, wypłacimy trochę hajsu ze skarbca, bo po prostu nam się przyda, a tak się składa, że w tym skarbcu mamy naprawdę sporo. Cholera, zamek Etrosku jest pod oblężeniem. Swoją drogą, czy widzieliście, że ten legendarny sąsiad przodka Barnaby naprawdę miał na nazwisko Sąsiad? W sensie nazywał się Janusz Sąsiad. To nie jest tak, że byli sąsiadami, tylko po prostu nazywał się Janusz Sąsiad. O nie! Gdy próbowałem zrekrutować kogoś do mojego super zespołu, zostałem zaatakowany i to przez... Hmm, o dziwo, to nie jest Gildia Wenecka, to zwyczajnie rabusie. Halo, gdzie mój skąpiec? Sko- Boże, przez chwilę myślałem, że mi ktoś ukradł skąpca. Że taka dywersja, wiecie, próbowali, próbowali odwrócić moją uwagę od tego, że na przykład nie mam mojego miecza. Panowie, panowie, panowie. Jest siedmiu na jednego. To jest niesprawiedliwe. Nie macie szans. Nie macie szans. Powinniście tutaj przyjść przynajmniej z całą armią, jeżeli chcecie zmasakrować króla filantropa Barnabę. Naprawdę, no litość, no, no litość, no... Co ty, z czym ty do ludzi, no? Kto jeszcze? Ty chcesz? Proszę, chodź. No i to, to wszystko, to wszystko, na co was stać. No ludzie, jak głupim trzeba być, żeby zadrzeć z Wiedźminem, cytując klasyka. Proszę, proszę, Doża Grawet tutaj stoi, odbudował swoje siły. O, Rodowska Republika chce kupić margrabie lojalnego Talbara. A proszę bardzo, bierzcie go sobie. O, Gutlans, Gutlans, ty głupi debilu, zaufałeś Doże Grawetowi, a on odjechał, zostawiając cię samego. I teraz masz niewystarczającą ilość oddziałów, by się przebić przez mury.
To takie smutne. To takie smutne. Gutlans, jesteś moim teściem. Szanuję cię, naprawdę, szanuję cię. Ale no bez przesady. Są pewne granice, a ty je właśnie naruszasz. Nawet nie wiesz, jak bardzo teraz dostaniesz, Gutlans. O, właśnie dostałeś. Taki piękny dzień. Ptaszki ćwierkają, słońce świeci, rodocy umierają na murach. No cudownie, no czego chcieć więcej? A ja po prostu macham mieczem, macham mieczem, macham mieczem tak mocno, że aż tarczę im rozwalam. O, widzę, że jakiegoś kondotiera wysłali. No nie, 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 żadnych kondotierów. Wynocha, panowie, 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 panowie! Co ja wam powiedziałem? Wynocha! I'm Barnabudi badudaj, Barnabudi badudaj, Barnabudi budaj, Barnabudu babudaj, Barnabudi budaj, Barnabudi bardudaj, Barnabudi budaj. To na nie dziwicie, że to piosenka o Barnabie? I'm Barnaba dubi budaj, Barnabadu bardudaj, Barnabuda budaj, Barnabadu badudaj, Barnabu bardudaj, Barnabadu barudaj, Baradu da budaj. Tak bardzo chciałbym w końcu skończyć to. Tak bardzo chciałbym w końcu wbić ci miecz w oko. Tak bardzo chciałbym dorze graweta. Lecz on ucieka, cholerny melepeta. Tak bardzo chciałbym Dżelkale podbić, lecz się obawiam, że tego nie dam rady zrobić. Bo prawda takowa niestety smutna. Dżelkali mają mą manufakturę płótna. Barna, barudi, da buda, barna, badi, da buda, barna, buda, buda, barna, budi, barnuda, barna, buda, budi, barna, buda, barnudi, barna, badu, bradi. Gutlans oczywiście uciekł z pola bitwy jak ostatni frajer, jak ostatnia melepeta, a my po prostu awansujemy nasze oddziały na kolejne poziomy. Ciekawostka! Szwabia znowu powstała w zamku Knudar oraz w zamku Techlog. Aż korci, żeby tam pójść i ich zmasakrować, bo mamy z nimi wojnę. <laughs> O, widzę armię rodocką. Super, cudownie. Czy oni chcą iść w kierunku Jalen? Bardzo możliwe. Istnieje takie prawdopodobieństwo, cholernicy. W ogóle wpadłem na genialny pomysł. Skoro miasto Jalen zaraz będzie oblegane, to gdyby tak kupić całą żywność w mieście, a potem sprzedawać drożej, ponieważ my wiemy, że za chwilę tutaj będzie oblężenie, a wtedy ludzie będą potrzebowali jedzenia. Przecież to jest biznes! Barnaba, dlaczego ty o tym nie pomyślałeś wcześniej? Kolejny budżet tygodniowy i kolejne siedem tysięcy szekli z Jalen. Patrzcie, jak mnie ci frajerzy gonią. Patrzcie, myślą, że mnie dopadną i gonią, i gonią, i gonią. A ja sobie pojadę do Glunmar. A co tam? <gasps> Glunmar jest napadnięta! Cholera. Zaraz za naszymi plecami jest armia. Jeżeli teraz tutaj zostaniemy, to nas dorwą. To jednak szekle, co by nie mówić. To jednak szekle. Panowie, na starcie chciałem powiedzieć, że bardzo was szanuję.
Naprawdę bardzo szanuję, bardzo szanuję każdego z was, ale jeżeli mam być szczery, nie mam bladego pojęcia, kim jesteście. No w sensie, nie jesteście z Gildii Weneckiej, ubieracie się jak Szwabianie, no i wygląda to, że czekaliście na mnie w miejscowości Glunmar, więc musicie wiedzieć, kim jestem. Z drugiej jednak strony, skoro wiecie, kim jestem, to powinniście uciekać, gdzie masło się topi, jak mówi przysłowie, jak tylko usłyszeliście, że zbliżam się do tej miejscowości, więc tutaj nie mam bladego pojęcia, o co chodzi? Glunmar nigdy nie zawodzi. dwudziestu pięciu ludzi chce do mnie dołączyć. Wspaniale. Wielkie Księstwo Wajagiru wypowiada wojnę państwu o nazwie Rodocka Republika. Cudownie. Teraz jednakże mamy problem. Musimy wymigrować do Żegraweta szybciej. Aaaa, na, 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 na. Ej, frajerze, jeżeli dotkniesz tę miejscowość, nie waż się nawet. Nawet się nie, nawet nie myśl o tym. Nawet o tym nie myśl. Chodź, za mną jedź, za mną jedź, ale nie dotykaj tej wioski. Tutaj jestem, patrz. Jestem tutaj, czy ktoś zauważy mnie? Wra- to wracaj tu, chodź tutaj, chodź, chodź tutaj, nie wolno, wracaj tutaj! No, powiedziałem, nie wolno ci dotykać tej wioski, rozumiesz? To jest święta wioska Glunmar. A Dair? Za przekraczanie tego miejsca pobierana jest opłata. Kim wy jesteście? Kim wy jesteście? Kim są ci nowi bandyci? Kim jest ta nowa gildia wenecka? Czego ode mnie chce? Czy wy zdajecie sobie sprawę z tego, jak bardzo za chwilę dostaniecie po mordzie? Czy widzicie tego wielbłąda? Na tym wielbłądzie siedzi sam Firentis. Nie wiem, czy słyszeliście jego historię, ale on gołymi rękoma, gołymi rękoma wyciskał brzoskwinie. Naprawdę, jest aż takim zwyrolem. Tnij ich, Barnaba, tnij ich, tnij ich, nie patrz na nic, tnij ich, tnij ich. Poczujcie furię skąpca, frajerzy! Kim ty jesteś? Czym ty jesteś? Giń! Giń dla mnie, w moich oczach jesteś nikim, bo nie masz przy sobie pieniędzy. Gdzie z tym sztyletem na mnie? Plecy chcieliście wbić mi sztylet? Tak, tak? Dobra, zostawiam. Patrzcie, jak tylko przestaję na nich patrzeć, oni, bo oni uciekają, uciekają, przestaję na nich patrzeć, to się odwracają i próbują wbić mi miecz w plecy. Prawie mnie zabiłeś! Ty śmieciu! Prawie umarłem! Natychmiast złaź z tego konia i leżeć! O nie, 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 co się dzieje? Kim wy jesteście? Ty gruba bulwo! Ty śmiałeś mnie uderzyć? Mnie? A Dair przestępcy zdołał uciec. Mój Boże. Mój Boże! Mój Boże! Adairze, nie wiem, kim byłeś, ale dziękuję za nową armię. Kurczę, chciałem ich zaciągnąć wszystkich do armii, ale nie mogę, no nie mogę. Kurczę, to jest dwustu karawangardów, ja pierdzielę, to jest cała armia. Patrzcie, to jest tarcza z podobizną Barnaby. Po co była im tarcza z podobizną Barnaby? Rodocka Republika chce pakt pokojowy. No dobra, spójrzmy prawdzie w oczy. W Dżelkali siedzi sześćset ludzi oraz Dożagrawet z całą swoją armią. Dobra, akceptuję. Niechaj będzie, niechaj nastanie pokój. W takim Floris, odsyłam was wszystkich do domów. Umocnijcie swoje pozycje, zgromadźcie armię, ponieważ przygotowujemy się do ostatecznej wojny z Rodokami, która, mam nadzieję, będzie już niebawem. A na razie skupmy się na tym, by pobudować nasze manufaktury, zgromadzić jeszcze więcej pieniążków i umocnić to, co udało nam się zdobyć na przestrzeni tych wszystkich wojenek.
Jak widzę, Rodokowie dostają po tyłku na każdym froncie. Stracili zamek Randy, niebawem stracą także i Sharis najprawdopodobniej, no bo no, jak długo mogą bronić tego malutkiego kawałka pustyni? Raczej niedługo. Ja zaś powrócę do Uxhalu, z którego przeniosę stolicę najprawdopodobniej właśnie do Jalen. Matko Bosko, jak wspaniale! Ile pieniążków, ile pieniążków, ile pieniążków! O, o, osiemnaście tysięcy szekli. Boże, jestem tak bogaty. Jestem najbogatszym człowiekiem na świecie. Naprawdę. No ale ten odcinek jest już chyba wystarczająco długi, więc dziękuję wam bardzo serdecznie za jego obejrzenie. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Pamiętajcie o jego skomentowaniu i pamiętajcie o jego ocenieniu przede wszystkim. No i do usłyszenia, mam nadzieję, już niebawem. Bajabongo, trzecie no i papa. A i byłbym zapomniał. Reklam już nie ma, dlatego po prostu powiem: pamiętajcie o tym linku, który znajduje się pod wczorajszym filmem pod tytułem Pulchnibal.